It's a good price.
Panie Mirek, wracając, trzeba będzie brać ten.
Catholic, but can I receive the Can I go up to sacrament? Okay, cool. Okay, no, sorry.
Czytanie. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Gdy Eliasz przybył do Bożej Góry Horeb, wszedł do pewnej groty, gdzie przenocował. Wtedy Pan zwrócił się do niego i przemówił słowami: Wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem, ale Pan nie był w wichurze. A po wichurze trzęsienie ziemi. Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pan nie był w ogniu. A po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. Oto słowo Boże.
Okaż swą łaskę i daj nam zbawienie.
Drugie czytanie. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię. Potwierdza mi to moje sumienie w Duchu Świętym, że w sercu swoim odczuwam wielki smutek i nieprzerwany ból. Wolałbym bowiem sam być pod klątwą i odłączonym od Chrystusa dla zbawienia braci moich, którzy według ciała są moimi rodakami. Są to Izraelici, do których należą przybrane synostwo i chwała, przymierza i nadanie prawa, pełnienie służby Bożej i obietnice.
Do nich należą praojcowie, z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim. Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Gwałtowna wichura, rozwalająca góry i grzmocąca skały, szła przed Panem. Ale Pan nie był w wichurze, a po wichurze trzęsienie ziemi. Pan nie był w trzęsieniu ziemi.
Opowieść. Proszę bardzo, zostawiam same na pana
Nieogolony.
<clears throat> Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Proszę Państwa, my przyjechaliśmy do Afryki w takim celu, żeby poszukać śladów naszego bohatera, naszego szczepu. A bohaterem jest Robert George Hamilton, który był lotnikiem z południowej Afryki, który leciał do Warszawy w czasie Powstania Warszawskiego. Niestety został strącony przez Niemców i w naszym mieście zginął. No i my sobie jego imię przyjęliśmy jako imię bohatera naszego szczepu. Byliśmy w szkole tego porucznika. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się trochę więcej informacji o nim zdobyć. I tak generalnie sobie przylecieliśmy, żeby tak jego szlakiem po Afryce trochę pojeździć, pokazać harcerzom Afrykę, pokazać im, że są też państwo tutaj w Polsce, znaczy z Polski, prawda, Polonia jest w Afryce. I mam nadzieję, że nam się udało. Mam nadzieję, że nie jesteśmy ostatni raz i że jeszcze się jakoś kiedyś z Państwem w którąś niedzielę spotkamy. Dziękuję bardzo.
Wspólnota Katolików Polaków Skiepka wita bardzo serdecznie. Proszę bardzo. Harcerze.